Także dzień dobry, kto by w ogóle pomyślał, że trzeci raz się dzisiaj z wami będę witał e, spod jednej i tej samej galerii, aczkolwiek skoro mamy jeszcze sporo czasu, to postanowiłem, że nagramy sobie dzisiaj trzeci challenge. Challenge, który będzie polegał na tym, że mam ze sobą telefon, na którym je, znajduje się koło fortuny z liczbami od jeden do dziesięciu. I cały challenge polega tak, tylko choćby cię zaraz auto potrąci, kamerzysta. Cały challenge polega generalnie na tym, że cena wyjściowa to pięć złotych. Na tym kole fortuny mamy, tak jak wspominałem, liczby od jeden do dziesięciu i tyle, ile ci się trafi, tyle musisz kupić produktów. Na przykład produktów.
Mhm.
I teraz tak, ja sobie zalosuję jako pierwszy. Dobra, czekaj, chwila. Czyli przypuśćmy, że jeżeli wylosuję sobie sześć, to muszę kupić sześć produktów albo rzeczy, no cokolwiek po prostu za pięć złotych. Także wszystko jest logiczne, maksymalna liczba to jest dziesięć. Także zaczynajmy. Uwaga, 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 co się trafi? cztery, czyli ja muszę kupić cztery produkty. Jest na to szansa, także czekaj, ja teraz przejmę sobie kamerę i teraz ty wylosuj. Także weź się wylosuj, czekaj. Szybkie potwierdzenie było cztery i teraz ty weź zalosuj, ile ty musisz kupić.
Teraz ja losuję. Coś dobrego, proszę. Oj, sześć.
Sześć. Jeszcze tak na szybko tylko z zasad, generalnie mamy na całą godzinę i najpierw ja będę kamerował brata, a później brat mnie. Także co, mamy na całą godzinę i tak jak wspominałem, budżet wyjściowy to pięć złotych, będzie mi bardzo miło, jeżeli zejdziesz tam na dół i zostawisz subskrypcję, żeby żadne inne filmy was nie omijały, oraz zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli takie filmy wam się podobają. No i chodź w sumie, już wyruszajmy do pierwszego sklepu.
Siemanko widzowie, ja teraz jako pierwszy zaczynam i widzę, że tam jest Teddy. I właśnie do niego Szymon zmierzamy, bo
No, no ja mam nadzieję, że ogólnie wygram, aczkolwiek...
widzę coś tam za dwa pięćdziesiąt.
Dobra widzowie, tak jak już mój brat wspomniał, jesteśmy to obecnie pod Teddym i też jest taka zasada, że to co mój brat kupi, to ja już tego samego nie mogę, żebym po prostu od niego nie zgapiał, także będę musiał coś yy, innego wymyśleć i coś w fajnej cenie, ponieważ mój brat właśnie wziął chyba najlepszy sklep z możliwych Teddy, tam są takie pierdółki mega tanie i tak dalej i może fajnie sobie zabrać. W ogóle ja mam cztery rzeczy z tego co pamiętam, tak więc też jest szansa, może się wybierzemy do Biedronki. I w sumie mam też mega dobry pomysł, bo nikt takiej zasady nie powiedział. Kupujemy cokolwiek, ale ważne, żeby to było... Mm, no zresztą za chwilę wam powiem, także nieważne, chodźmy już do tego Tediego.
No i widzowie, już jesteśmy w Teddy. No i teraz szukam jakiejś dobrej rzeczy. O, tu coś plastikowego. A plastik to może być moja wygrana.
No to raczej będzie drogie wyjść. <laughs> No to ładnie.
Eee,
A to masz cztery dychy za jakieś dwa koszyki, nie?
nie, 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 nie.
Także fajnie, fajnie.
To aż tak nie. Worki na śmieci?
Jeszcze zapomniałem dodać, że cały challenge w ogóle jest o stówkę i generalnie to, to nie jest tak, że ja nie potrafię nagrywać, tylko po prostu mój brat nie chce pokazywać twarzy na razie, tak więc specjalnie nagrywam, żeby twarzy mu nie było widać, aczkolwiek już normalnie jak ja będę miał swoją kolej, to już normalnie będziemy nagrywali, a teraz się tak postaram wam fajnie nagrać, ale niestety bez jego twarzy.
No to widzowie, teraz zauważyłem, mamy tutaj takie pierdółki. I to może być tanie. Czy to się liczy jako tyle rzeczy? Powiedz mi.
Znaczy, no to się liczy jako w sumie teoretycznie jedna rzecz, ale i tak cię chyba na to nie stać, a nie, stać by ci było.
Jedno tylko rzecz? No. No ale no ja uważam, że tam jest dużo rzeczy. No i teraz tak, nie ustaliśmy zasad.
No dobra, ale właśnie teraz nie ustaliśmy zasad, no i mamy teraz problem, bo w sumie ja wpadłem na taki pomysł, że kupi, chciałem kupić...
A bo to ustalmy, że tego, że tego nie kupię, ale robimy tak jak teraz.
Dobra, to możemy ustalić widzowie tak, na przykład, już wam zresztą zaraz powiem. Widzowie, bo generalnie to nie ustaliśmy zasad, jak wszyscy mogliście zauważyć, e, takie gumki recepturki, to się nazywa, mój brat już no taki coś znalazł. Ja też wpadłem na, na ten sam pomysł, ponieważ chciałem kupić na początku cukierki w Biedronce i chciałem kupić cukierki na przykład e, cztery różne cukierki. I to by też było dobre, ale nie ustaliśmy zasad, tak więc, no nie wiem w sumie, jak, jak robimy? Robimy tak, że chodź.
Ja uważam, że ty nie kupujesz na przykład swoich cukierków, a ja moich gumek, i, ale robimy to w zasady, tak.
Dobra, to okej. Ale robimy taką, okej, dobra, czyli widzowie możemy zrobić tak, że możemy kupić na przykład, no właśnie tak jak już mówiłem, na przykład cukierki, ale cztery różne i wtedy już możemy to zaliczyć jako cztery produkty, a mój brat właśnie tych gumek też nie kupuje i no i co, i lecimy dalej w sumie.
Okej, widzowie, teraz znalazłem takie coś. I tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ile to w ogóle kosztuje? No ale tego na przykład nie zaliczam, bo właśnie chodziło o to, że każdy, na przykład gdyby to było czerwone i każdy by miał inny kolor, to wtedy byś mógł, ale przez to, że to jest identyczne, to ci tego nie zaliczam w takim.
Okej, czyli mi dałeś teraz dwa nowe <laughs> pomysły.
Okej.
E, teraz znalazłem takie pierścionki. I to jest idealne sześć, a ja <laughs> potrzebuję sześć, a one są kolorowe.
Okay. W sumie faktycznie jest ich sześć.
Z, y,
Ej, faktycznie, czekaj, w ogóle co to jest? To są sobie pierwsze?
to są jakieś pierścionki chyba.
Tak, to coś tu jest, okej. Aktywator świeci... No, dobra. A po ile to jest w ogóle? pięć złotych, ty to byś się faktycznie chce. cztery.
Okej, widzowie, no to ja kupuję sobie takie pierścionki.
Dobra, czyli mój brat kupuje takie pierścionki za pięć złotych i teraz tak, mamy ich faktycznie sześć. One pewnie sobie jakoś działają, ale pewnie będzie trzeba do nich jakieś baterie kupić, no my obecnie nie mamy. I no i w sumie zaliczamy.
Okej, widzowie, ja już to kupiłem. No i teraz się zamieniamy rolami z moim, z moim bratem.
Dobra, widzę, przyszła kolej na mnie i generalnie to ja bym celował w jakieś Pepco. Też jest tanie, też są różne pierdółki tanie, tak więc również coś tam możemy znaleźć, tylko jest problem jeden, że ja nie wiem, gdzie się znajduje Pepco, także ja na szybko idę znaleźć Pepco. Jest siedemnasta osiem, także o trzydzieści osiem mój czas się kończy, także mam pół godziny.
I wszędzie gra muzyka, mam nadzieję, że mnie za to prawa autorskie nie skasują. Dobra, mm, ja idę poszukać Pepco i widzę się z wami na miejscu. Dobra, widzę generalnie jeszcze tam z tyłu był Sinsay i tam też są różne takie pierdółki, ale ja jeszcze idę tego Pepco poszukać, ponieważ wydaje mi się, że tam może być znacznie taniej. Tak więc przeszliśmy już pół sklepu, to jest C C C, wszędzie są po prostu takie sklepy z ubraniami, no i za pięć złotych będzie ciężko. W ostateczności uderzymy na Biedronkę, ponieważ tam też są fajne rzeczy. No w Dealzie raczej nie mamy czego szukać, ponieważ tam są duże rzeczy i są one raczej drogie. Chociaż widziałem tam fajne rzeczy za złoty pięćdziesiąt, ale no jest tego tam, nie wiem, no na pewno nie cztery, także na pewno czterech rzeczy bym tam nie kupił, dokładnie to w sumie produktów. No i na razie to tyle, idę szukać Pepco. Da, widzowie, <laughs> właśnie mój brat sam się sprzedał, ponieważ ym, w odbiciu było Pepco i mi kazał iść gdzie indziej. I właśnie sprzedaj Pepco, także do niego właśnie teraz zmierzamy. Dobra, widzę, generalnie w Pepco było za, były za duże rzeczy i były one zbyt drogie, były tam w większości ubrania. Tak więc nic tam nie kupimy, wybieramy się teraz do Biedronki i tam poszukamy jakichś fajnych rzeczy. Dobra, widzowie, tak więc wybieramy się również do Tediego, ponieważ w Biedronce była ogromna kolejka i by mi nie starczyło czasu, ponieważ mamy już siedemnastą dwadzieścia jeden, także zostało mi ostatnie dziewięć, nie, no około szesnastu minut mi zostało. Tak więc lecimy do Tediego, no i poszukamy też jakichś pewnie pierdółek za pięć złotych, może siostrze jakiś prezencik sprawimy, zobaczymy. Także witam się z wami po raz drugi w tym samym sklepie, jakim jest Teddy. Dzisiaj w ogóle odcinek z Tediego bym nawet powiedział, ten dzisiejszy teraz. I idziemy znowu tam, nie? Zobaczyć, czy są jakieś ten itemki za pięć ziko. No ja potrzebuję cztery, także ja mam teoretycznie łatwiejsze zadanie. Ja się tutaj też rozglądałem, tutaj były fajne rzeczy za cztery ziko, także też fajnie, fajnie, no.
Widzowie, ja mogę liczyć, że mu nie starczy czasu, bo ja bym już coś znalazł jednak.
Tutaj widzę i mam idealnie cztery, zobaczcie widzowie. Żółte, zielone, różowe i pomarańczowe. No widzę, tak więc chyba bierzemy te gumki za pięć złotych dla siostry. Są, są w czterech różnych kolorach, także zaliczone, że nie przegrał kaski, to chyba je weźmiemy, ale może jeszcze coś tutaj zobaczymy. Są to tylko gąbki, jakieś inne rzeczy, to nie wiem, czy to się przyda. To takie coś, też pięć złotych, zestaw gąbek. A nie, nie ma tutaj więcej przedłużać. Zabieramy te gumki, pewnie się siostra ucieszy, będzie miała do robienia kucyków. No i co? I w sumie chyba nic więcej tutaj już nie znajdę, nie? No ja mam cztery złote, to raczej... Znaczy ja mam cztery itemki za pięć złotych, to też nie jest jakiś wielki szał. E, no chciałem w tej Biedronce jakieś cukierki dorwać.
O patrz, szmatki.
A nie, czekaj, bo mamy szmatki, no ale po co mi szmatki, no?
Szmatki, widzowie, szmatki.
Jeszcze za dwadzieścia złotych, no to nie, nie, nie.
A, okej, okej.
W ogóle jeszcze przekracza nas, nasz budżet na odcinek dzisiejszy. Taki mamy za, za, zaplanowany. Dobra widzowie, no to co, ja w sumie idę kupić te gumki, bo już nic chyba innego nie znajdę. Tutaj w ogóle są te recepturki, które ty wcześniej chciałeś kupić. Raczej chyba, że czekaj, ale co to jest? Ty, a też jest za pięć złotych, co to jest w sumie? To jakieś... Czekaj.
Są jakieś chyba pudełka, szczerze, ale nie wiem, czy to się nam przyda.
Pokaż mi się, że są takie pudełka, na przykład jakieś takie...
Ty, ale łyżeczka, patrz, a taka łyżeczka. Ale one są tylko w trzech kolorach, to nie, to nie.
To przegrasz. Znaczy, dla mnie możesz kupić.
O, ty, a czekaj, ile mi czasu zostało? Stary, bo to jest najważniejsze teraz. sześć minut, dobra, widzę, słuchajcie, no.
Kiedy damy?
Zostało mi około sześciu do dziesięciu minut, ja kupuję te gumki, a z wami się już widzę, jak wyjdziemy ze sklepu. Dobra, widzowie, chciałem wam jeszcze zrobić na szybko podsumowanie, aczkolwiek zaraz mi padnie e, a, e, tam bateria w kamerze, a druga, te, a druga bateria, którą mam zapasową w samochodzie, też ma już tylko dwie kreski. Muszę zostawić, ponieważ zaraz jedziemy do drugiej galerii, gdzie będę jeszcze kontynuował dla was vloga. Tak więc co, ja się po prostu z wami żegnam. Yy, wyczekujcie kolejnych filmów.
Mamy remis dzisiaj, no.
No, mamy dzisiaj remis, także po pięć dyszek zgarniamy. Trzymajcie się, wyczekujcie filmów, środy i soboty. Nie, przepraszam, wtorki i soboty, godzinie trzynastej. Do następnych, subskrybujcie i siemano.